Marketing się rozwija niezależnie od tego, czy my tego chcemy, czy my tego nie chcemy. Czy my mamy do niego stosunek pozytywny, czy negatywny, bo marketing jest po prostu jak chleb powszedni, jak sól ziemi.
Gdybyśmy sobie wyobrazili nawet ze względów technicznych to, co jest możliwe w reklamie dzisiaj, a to, co było możliwe lat temu 20, to są zupełnie dwa różne światy. Dzisiaj mamy przede wszystkim, reklama zmierza w stronę interaktywności.
If you look at the way in which in the last 20 years there have been massive changes in media and the use of the internet and Google and everything else to do with social media, you can see that the media available to you now are far, far greater than they were before, so the scrutiny is far greater than it was before.
Wszystkiego rodzaju festiwale, konferencje, kongresy reklamowe i PR-owe odbywają się w stolicy. Jeden w Krakowie, ten najsłynniejszy. Łódź jest troszeczkę odcięta, a przecież w końcu to stąd pochodzą wszyscy ci, którzy te reklamy robią.
W tym roku festiwal miał przede wszystkim już temat. Będziemy się starali już od tego roku co roku utrzymać jakieś przewodnictwo tematyczne naszego festiwalu. W tym roku to były kontrowersje.
Wszystkie reklamy, które są kontrowersyjne, które są zdejmowane na przykład, bo grają na pewnych etycznych sprawach, wbrew pozorom one właśnie, dzięki nim uzyskuje się największą sprzedaż produktu czy największą sprzedaż danej usługi.
Galeria Marketingu Miejsc to jest spotkanie tak naprawdę trzech podmiotów, dla których promocja jest najistotniejsza. Te trzy podmioty to jest oczywiście administracja, to jest pierwszy podmiot. Drugi podmiot to są wszelkiego rodzaju doradcy, usługodawcy właśnie, którzy tu się prezentują. I trzeci podmiot, który bardzo doceniamy, to jest biznes lokalny.
Tu za mną jest świetna wystawa, dwudziestolecie polskiej reklamy. Można się pośmiać z tych naszych polskich reklam, zobaczyć, jak to się rozwinęło, jak myśmy się zmienili.
Widzimy, że niektóre takie pomysły, które cieszyły się uznaniem jurorów, bo to są prace nagrodzone w danych latach, no dzisiaj powiedziałbym, że przychodzą z takimi pracami 3/4 juniorów, tak? W związku z tym widać, że już nasze takie myślenie gdzieś poszło dalej.
Dzisiejszy młody rynek jest strasznie mobilizujący. On jest bardzo ciekawie myślący, bardzo inaczej podchodzący do sprawy.
To nie jest już pokazywanie produktu i mówienie, ten produkt jest taki i kupujcie ten produkt, bo my właśnie mówimy, że produkt jest taki, a nie inny. Bo współczesny konsument w większości przypadków ma możliwość natychmiastowej weryfikacji informacji podawanych przez producenta.
Więc jest jeden z najważniejszych festiwali w Europie, Eurobest, i razem z KTRSR i razem i AD Days stwierdziliśmy, że zrobimy eliminację tutaj podczas tego festiwalu. Zwycięzca pojedzie reprezentować Polskę właśnie na tym Eurobestie. No to jest taka dosyć spora przepustka do dużego świata tak naprawdę.
Łódź, która jest w centrum Polski, bardzo dobrze, że podjęła to wyzwanie i bardzo fantastycznie by było, gdyby ta impreza naprawdę się zadomowiła tutaj.
Przed nami bardzo dużo pracy. Jestem zadowolony z tego festiwalu, który się odbył. Dużo więcej dobrych, ciepłych słów niż w zeszłym roku. Poprawiliśmy parę parametrów. Oczywiście to nie jest tak, że ten festiwal jest już idealny. Będziemy nad nim pracowali, będziemy szukali takich tematów, które przyciągną do nas coraz większą grupę zainteresowanych.